Siemano widzowie, dzisiaj gramy sobie w Roblox i to jest wbijanie topki, część druga oczywiście. Dzisiaj grałem poza odcinkiem, tak samo jak mówiłem, jeszcze nie sprzedawałem coinów. Znów kusiło mnie, żeby sprzedać i kupić sobie, ale mamy tutaj dwa, pięć, dwa miliony pięćset potrzebujemy, a ja wbiłem trzysta tysięcy, jak nas nie było. No nie, no bez boostów sprzedałem przez przypadek, bez World Boosta, haha, jajaj. Szkoda. Byśmy zarobili na pewno z pięć razy więcej, no ale trudno. Dobra, kupmy sobie jeszcze potki, bo zaraz nam się skończą. <laughs> jedenaście minut, zaraz nam się skończy. I wszystko sobie kupimy. Dobra, idziemy na lab. No i wbijam, no i kupujemy sobie peciuszka, tak? Peciuszek. Dobra, otwieramy. Teraz sobie włączyłem już, zrobiłem prywatny serwer Golden Labdog. Dobra. Szkoda, że common. Ale cóż. Dobra widzowie, skoro w poprzednim odcinku kupiłem sobie ten plecak, to teraz naprawdę łatwo będzie wbijać się te topki. Nie wiem, czy nie kupię sobie jeszcze jakiegoś tajnego Game Passa, na przykład dwa razy coin albo dwa razy wood. Dwa razy wood by mnie bardziej interesował, bo do topki by się łatwo wbijało, ale no i bym po prostu wbił się do topki wtedy, bo po prostu żeby wbić do topki trzeba wydać siedemset robuxów, a ja mam Robux Spenda, pokażę wam na jakim poziomie. Tu, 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 tu. Chyba że już topka się zupgrade'owała, ale po prostu nie jestem w topce. Powinien być, bo kiedyś to wystarczyło kupić ten plecak i się było w Robux topce, więc naprawdę się nie zastanawiam, czy by sobie nie kupić jakiegoś peta może, nie no, petów się nie opłaca. Napiszcie, czy byście chcieli. Plus dziesięć będę equipment, jak będę chciał grał dużo w tą grę, to może to kupię. Bo to naprawdę byłoby fajnie, ale bez przedłużającego gadania robię już tą topkę i was nie zanudzam. I więc ja robię cięcie. Ściuk. No ma widzowie i postanowiłem włączyć dźwięki, ale nie taką ciągłą piosenkę, tą, tą dziwną.
Tylko... O, dobra, to jest git. I, ale tej nie, tej nie, bo ona jest naprawdę dziwna. Aha, no czyli ja? Dobra, nie pytam. Dobra, widzowie, zobaczymy już mojego wooda. No i podbiłem osiemdziesiąt tysięcy, zresztą widzicie to tu. Dobra, ja bym sobie odpalił boosta przed pierwszym sprzedaniem, a myślę, że tak sto pięćdziesiąt tysięcy to będzie pierwsze sprzedanie, więc widzimy się już na pierwszym sprzedaniu, czyli sto pięćdziesiąt tysięcy, więc widzimy się za chwilę. Zapomniałem wam, was się spytać, ale czy chcielibyście link do mojego prywatnego serwera? Bo ja wam mogę w opisie dać link do mojego prywatnego serwera, więc każdemu myślę, że mi się to, więc myślę, że więc będziecie mogli sobie ze mną pograć, pomóc mi rozwalać drzewa duże, tak dalej, i tak dalej. Ale jeszcze przed update'em lab chcę się wam pochwalić, bo przed update'em lab rozwaliłem nie samemu, nie samemu, od razu mówię, że nie samemu, tutaj było takie jedno duże drzewo, to ono miało milion, to ja je rozwaliłem, nie samemu, nie mówię, że samemu, tylko z, no, moim kolegą. Więc no, rozwaliliśmy, ale tego drzewa raczej, jak chcecie mi pomóc, jak kurczę klikam w to drzewo, a mi otwiera się inne drzewo. No. Yy, więc widzimy się już na pierwszym sprzedaniu, albo może nawet w biciu topki. Zobaczymy, co będzie szybsze, ale raczej jak ktoś jest spostrzegawczy, to widzi, że pierwsze sprzedanie będzie szybsze od topki. Albo, albo nie, widzowie, nie. Sprzedamy to, jak wbijemy się do top sto, widzowie, bo to już naprawdę trudno nie będzie. osiemdziesiąt tysięcy jeszcze tylko mi brakuje. Widzimy się w... No, nie, osiemdziesiąt... Dobra, widzimy się już, jak to wbije i tyle. Nara. Ej, widzowie, bo jest śmieszna sytuacja, topka się nam popsuła. Ale zobaczymy, ile w ogóle trzeba mieć, żeby wbić się... No, dwie topki się popsuły. A czasu? O kurczę, do czasu mi dużo brakuje. A jajka też się popsuły. O, o, działa, działa, działa. I... Nie, no nie grają, dobra. No to git. Szybko to zro- zrobimy. Więc ja lecę expić, jeszcze siedemdziesiąt tysięcy nam brakuje i wtedy sprzedamy, jak już będziemy w topce, więc widzimy się już, jak będę w topce. Dobra, widzowie, pamiętam, jak w topce ostatnia osoba miała dwa miliony pięćset pięćset tysięcy i trzydzieści tysięcy, więc my to sobie teraz zaraz będziemy mieli tyle samo, co ona ma. I ją przebijemy! Dokładnie tak.
I uwaga. Dobra, mamy tyle samo co ona, ale jeszcze nas nie ma w topce. Musimy mieć chyba o tysiąc więcej. Więc czekamy. Uwaga, uwaga. Muszę mieć tu chyba cztery, żeby się wbić, bo ta osoba miała to pierwsza. Więc uwaga, uwaga, w ogóle teraz powinniście mnie lepiej słyszeć, bo ten mikrofon zawsze mi tak dedał i sobie go poprawiłem. I uwaga, uwaga. Tak, w ogóle. O, halo, topka. No nie, gadajcie, że gościu grał. No nie, no to są jaja. No aha, musimy poczekać, aż się topka odświeży. Uwaga! To ten łód odświeża się chyba. Możemy sobie pokochać drzewka. O, halo. Jestem! Top sto! Nice! Wbiliśmy to. I tutaj jest bardzo mała różnica ogólnie w tej topce, więc myślę, że sobie przegonimy dużo osób w tym odcinku i myślę, że tak do top dziewięćdziesiąt by się udało. Ja będę grać poza odcinkiem jeszcze po szkole i zobaczymy, jak to wszystko tam mi wyjdzie. I odpalam boosta na coiny, super double coin. For dwadzieścia minut ich nie mam dużo, więc ja je oszczędzam. O, dużo hajsu. Na dwa nas będzie stać? Będzie nas stać na dwa. Golden Lapcat, fajnie, lapcat, a nie dog. Dobra, kolejny lapcat. I pięć potrzeba, żeby zrobić. Yy, jakby mogę już ryzykować na trzech, ale yy, bym wolał na pięciu zrobić. Więc mam trzy lapkaty i dwa lapdogi, dobra. No i widzicie, jak szybko już dwie osoby przegoniłem, bo ta topka już potem będzie naprawdę łatwo, więc widzowie, my dzisiaj wbijemy tak około dziewięćdziesiąte miejsce, tak mi się wydaje, więc widzimy się po prostu za chwilę, jak tą topkę trochę po tutaj pomęczę. I ja się naprawdę cieszę, że my wbiliśmy już tą topkę, bo naprawdę chciałem wam pokazać tą topkę na odcinku i top dziewięćdziesiąt osiem. Tutaj się pokazuje nad moim nickiem, o tu. O, fajnie, dobra widzowie, widzimy się, jak tą topkę będę mieć już dal, bliżej top jeden. No, top jeden raczej się nie uda, ale zobaczymy, zrobimy to, co wyjdzie. Widzowie, teraz wam pokażę, patrzcie. Tutaj mam top dziewięćdziesiąt sześć i teraz zobaczymy, czy jak ktoś napisze elo. No i się nie pokazuje. No, szkoda, fajnie by tak było, że jestem w topce, patrzcie. Fajnie jakby takie coś było przed nickiem. Patrzcie, patrzcie, hashtag dziewięćdziesiąt osiem, bo ja jestem tam dziewięćdziesiąt osiem. Oslo jeden trzy jeden jeden. Elo, coś tak, no, coś takiego.
I w ogóle długo już kopię i dalej mam to dziewięćdziesiąt osiem, więc gościu ma chyba dużo. Nie no, jakby ja wiem, ile gościu ma, bo sprawdzałem. I on ma tutaj pięć, piątkę, więc szóstkę, więc myślę, że go przegonimy i zobaczymy, co dalej. Nie będę też na siłę tutaj nagrywać, jak po prostu już będę musiał iść do szkoły, bo nagrywam to rano, albo po prostu nie będę mi się już chciał wbijać tej topki, to po prostu skończę, no nie wolno na siłę się na, nie można nagrywać na siłę, więc po prostu się widzimy, jak ja to już zdobędę trochę więcej tej topki. Widzowie, w końcu przegoniłem tego gostka, mam hashtag dziewięćdziesiąt siedem, dobra widzowie. Ja już chyba, my chyba i tak wypadniemy z topki. Ja się postaram utrzymać tę topkę po szkole. Oczywiście po szkole postaram się utrzymać tą topkę. Ale nie wiem, czy mi się to po prostu uda. Mamy top dziewięćdziesiąt siedem. Postaram się wbić po szkole i jeszcze tu kopać, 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 żeby być na top dziewięćdziesiąt siedem na kolejny dzień i na następny odcinek. Na razie i cześć.